Cześć kochani, dzisiaj przygotowałam dwie zdrapki, oczywiście wielką krzyżówkę i ekstra linię. Mamy wkładzik 40 zł. Tu zostawiłam sobie 4 literki. W tej krzyżówce utworzyły mi się 3 słowa. Ada, oko i las. Tutaj mamy oka i los. Bonusu nie mamy, no ale jeszcze 4 literki, także liczę, że może tym razem coś się uda. No dobra, no to szybciutko lecimy. Mamy literkę T. I tyle. W bonusie nie mamy, a tutaj? I tyle. Ok. Kolejna J. O nie, J to ja nie lubię. I tyle J. A tu jeszcze było T. J. W bonusie nie ma i tyle. U. U, U, U. No i tyle. No i co ostatnia? P. O nie, bateria mi pada, ale może dam radę. P, P, P. J, ale chyba nic nie będzie. P. No i co? I nie ma nic. B, C, A. No dobra, nie ma nic, ale to jest nic. Ponieważ tutaj w ekstra liniach też zostawiłam sobie 4 symbole, a utworzyły mi się już 4 linie, więc myślę, że coś będzie fajnego. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. <clears throat> No i zobaczymy, czy coś nam się powiększy, czy zostanie tak, jak jest. Kości. Widać, widać. Kości nie ma. Kwiat. Kwiat jest tutaj i tutaj, ale nam nic nie pomaga. Pewnie jak zwykle zostawiam sobie na koniec te symbole, których nie ma. Wiatrak i motyl.
Mama, wybierz tego grubasa.
I motyl. No i tyle. No dobra, ale są 4. No to sprawdzamy. Mamy 10, 20, 30 i 40. No więc super. No więc nie wiem, czy S to jest 40.
Ten sam, który wybrałaś? Ten sam? Ten sam?
Tak, tak, ten sam. Nie wiem, czy to jest akurat 40S, ale myślę, że tak. No więc fajnie, bardzo fajnie. A jeszcze sobie później sprawdzę, ale chyba wszystko jest tak jak trzeba. No dobra, czyli na 40 wydane mamy 40 wygrane. No to czyli super, nawet bardzo super, bardzo, bardzo. No okej, to ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!